Hello, my dear Matura candidates. Witam wszystkich maturzystów. Today we are working on reading comprehension. Dzisiaj pracujemy nad czytaniem ze zrozumieniem. In this particular task, you are going to read four texts on traveling by plane. And there are three sentences which describe the purpose of each text. And you are to decide which sentence describes the text best. Słuchajcie, macie tutaj tekst na temat podróżowania samolotem i macie trzy zdania, które krótko mówiąc opisują cel danego tekstu. The best tips for you as for this particular exercise are as follows. Jeśli chodzi o najlepsze rady dla Was, jeśli chodzi o to konkretne zadanie, to read the text carefully so that you understand everything very well. Translate that into Polish in your head, okay? And then read the sentences and also translate them into Polish so that you know what to concentrate on. And if you choose a sentence, if you pick a sentence, make sure that there is evidence for your answer in the text. Więc jeśli chodzi o rady dla Was, to przede wszystkim przeczytajcie uważnie tekst, przetłumaczcie sobie te zdania na polski w swojej głowie. Przeczytajcie również te zdania, które opisują ten tekst i również przetłumaczcie sobie je na język polski. Jeżeli decydujecie się na wybór danego zdania, to pamiętajcie, żeby mieć dowód w tekście na Waszą odpowiedź. Ok? So these are the most important tips. Now I'm giving you 3-4 minutes. Read the text and choose the best sentence, the sentence that shows the purpose of the text. Więc teraz macie 3-4 minutki, zatrzymajcie wideo, przeczytajcie tekst, wybierzcie zdanie, które krótko mówiąc mówi o tym, o czym mówi ten tekst, i wróćcie do mnie, aby sprawdzić swoje odpowiedzi.
Okay, I assume everybody's ready. Podejrzewam, że wszyscy są gotowi. So the first thing that we should do is let's read the text together and let's translate it into Polish, all right? Please try to read it with me so that you will also have a chance to practice your pronunciation. Zawsze czytajcie ze mną, bo to szansa dla Was do ćwiczenia wymowy. Okay, when planning a plane trip, avoid direct flights. Book connecting flights instead. Book your flight at least 3 weeks in advance. Be flexible with the dates of your flight. Wednesdays are the best days to fly and Sundays are the worst. To get the cheapest tickets, book your flight on a Sunday. This is the day when most airlines announce their special offers. This way, you'll have more money in your pocket. Okay, so right now let's translate it into Polish. A teraz przetłumaczmy ten tekst na język polski. A kiedy planujecie podróż samolotem? Unikajcie bezpośrednich lotów. Zamiast tego rezerwujcie loty z przesiadką. Rezerwujcie lot przynajmniej 3 tygodnie z wyprzedzeniem. Bądźcie tacy giętni w kwestii dat waszych lotów. Środy są najlepszymi dniami do latania, natomiast niedziele są najgorsze. Aby kupić najtańsze bilety, rezerwujcie lot w niedzielę. To jest dzień, kiedy większość linii lotniczych ogłasza swoje wyjątkowo dobre oferty. W ten sposób będziecie mieli więcej pieniędzy w waszych kieszeniach. Okay, and right now let's read the sentences which show the purpose of the texts. No a teraz przeczytajmy te zdania, które podsumowują cel każdego z tych tekstów. The first one, pierwszy. This text describes how an airport solved the problem of annoyed passengers. In Polish ten tekst opisuje, jak lotnisko rozwiązało problem zdenerwowanych pasażerów. Do we have anything about annoyed passengers here? Do we have the information about the airport solving any problems? Czy mamy tutaj w ogóle w tekście cokolwiek na temat zdenerwowanych pasażerów?
cokolwiek na temat lotniska, które rozwiązywało tego typu problem? Nothing about that. So 5.1 is definitely not the correct answer. What about 5.2? This text may be useful to people who are looking for travel bargains. In Polish ten tekst może być użyteczny dla ludzi, którzy szukają takich okazji, jeśli chodzi o podróżowanie. So, do you think this sentence is correct? Yes, it is. It is correct. Why? Because they give you the tips referring to how to save your money. Słuchajcie, tak naprawdę ten tekst jest listą pewnych rad zmierzających ku temu, aby zaoszczędzić pieniądze. Because if you do all of these things, you will have more money in your pocket. Jeżeli będziecie się trzymać ich wytycznych, które są tu wymienione, zaoszczędzicie pieniążki, zostanie Wam więcej pieniędzy w Waszych kieszeniach. And what about the last one? This text is a review of a book which is based on a true story. Ten tekst jest recenzją książki, która jest oparta na prawdziwej historii. Do we have anything about that here? No, nothing about the fact that this is a review of a book based on a true story. So definitely 5.3 is not the correct answer. Okay, I hope that you have understood how to do this particular test. I hope that your answer is correct. If so, I'm proud of you. Słuchajcie, mam nadzieję, że zrozumieliście, jak wykonywać takie ćwiczenie i mam nadzieję, że Wasza odpowiedź była poprawna. Jeśli tak, to jestem z Was bardzo dumna. Okay, that's it for now. Come back to me for further practice. Wróćcie do mnie, aby ćwiczyć dalej.